No, nie chcę się tutaj chwalić, ale jako jeden z najwybitniejszych umysłów Jorviku otrzymałam darmową podłogę do stajni. Mam tutaj znajomego podłogokładowcę i przyszedł i za friko położył mi podłogę. Ma się te znajomości, prawda? Będę taka łaskawa i podzielę się z wami tutaj kodem, który wezwie wam takiego również mojego kolegę i może będzie tak miły i również wam taką podłogę oto zainstaluje w waszej stajni. Znajcie moją łaskę jako najlepszego hydraulika na Jorvik. Miałam nadzieję, że zrobi mi trochę ładniejszą, no ale już od biedy niech ta będzie, nie? No nie będę narzekać. Za darmo to uczciwa cena, zgadza się. Przyszła pora na detektywistyczne rozpatrzenie sprawy prezentów pod choinką. Niestety nie udało mi się ustalić, kto je tu przyprowadził, ale no nie oszukujmy się, nie mogą się zmarnować, zgadza się. Może będą tu jakieś drogocenne rzeczy, tudzież jedzenie, które nie może się tutaj zepsuć. Dlatego jako przykładny obywatel Jorviku będę tutaj tak łaskawa i przyjmę 31 podarunków, żeby się tutaj nie zmarnowały. Także rozpoczniemy to tutaj prezentobranie. Niestety muszę zrobić to sama, gdyż nie mogę narażać Was na niebezpieczeństwo. Zgadza się, no nie wiemy, co znajduje się w tych prezentach. Może być coś niebezpiecznego, może być coś fajnego. No, dowiemy się właśnie zaraz. Pierwszy prezent, tutaj widzimy dosyć płaska wstążka. Nie wiem, może to nadrukowane na papierze, może z Temu go kupili, nie mam pojęcia. Kurtka cynamonowa błogość. Wygląda jak typowy sweter dla dziadka. No i niestety, jeśli był zanurzony w cynamonie, to nie wiem, czy jest do końca zdatny do noszenia. Dlatego dobrze, że ja go wzięłam, bo jednak, no nie oszukujmy się, ubrania z cynamonu nie są dość praktyczne. Kolejna rzecz. Błyszczący klejnot. Nigdzie go nie widzę. Może jest to niewidzialny klejnot. Bardzo niebezpieczny klejnot o niezidentyfikowanym pochodzeniu. Bardzo dobrze, że otwieram te prezenty, bo jednak no widzę, że tutaj są dosyć niebezpieczne rzeczy. Koperta? 50 starcoinsów. Idźmy dalej, bo tutaj robi się coraz ciekawiej. Kupon ile? 7 dni. Maja tutaj popisała się hojnością. No ja bym takiego prezentu nie dała komuś. No nie oszukujmy się, szanuję swój czas. A tutaj widzimy, no Mai się definitywnie nudzi w życiu. A z drugiej strony wiemy, co ona robi w stajni, więc nie dziwię się, że postanowiła komuś podarować swoje niezawodne usługi. Kolejny prezent, ciekawe od kogo? O, 100 XP. Idźmy dalej. Kolejna koperta. Kolejne 50 starcoinsów. Kolejny prezent. O, tutaj od babci widzę jakąś rzecz. Spodnie z cynamonu. Obawiam się, że babcia pakowała te prezenty podczas robienia pierników. Nie oceniam, wiem, że pewnie miała dużo roboty, ale jednak no mogła przypilnować, żeby cynamon się do nich nie dostał. Trochę mnie drapią, wiadomo gdzie. No dobrze, może kolejny będzie mniej swędzący. Tutaj rękawiczki. Znowu w cynamonie. Nie no, muszę przeprowadzić rozmowę z babcią, co nie? Bo to się robi coraz mniej zabawne. Zaraz będę cała w cynamonie i cała zabawa się skończy.
Jakiś zimowy symbol. Rozumiem lampion będący symbolem naszej więzi, ale zimowy symbol? Tutaj jakieś okulary widzę. Tutaj jakaś pracownica kawiarni chyba prezent zostawiła. No, najwidoczniej nie miała pomysłu. Kask. A znowu w cynamonie. Definitywnie prezent od babci. Widzimy tutaj przyszyty pompon. Kolejne dziwne literki. O, kolejna koperta. 50 star... Dobra, babciu, odpracowujesz te cynamonowe rzeczy. Naprawdę. Więcej takich kopert, moja droga. I mniej papierów z temu. Dobra, nie poddajemy się. Ale buty w cynamonie to już trochę kurde przesada. Dobrze, że nie jadłam tych pierników. Kolejny błyszczący klejnot. Fuck. O, i to akurat na Wigilię było. No dobra, to zostawimy sobie tą kopertę na później. A może to jakaś naszywka na spodnie? Coś? Jakieś takie okrągłe coś ze śnieżynką. Nie mam pojęcia, co to może być. To też muszę się zapytać babci, bo naprawdę tragedia. O kurczę. Ale że siodło, moja droga? No wiesz, siodło można od cynamonu umyć, więc tutaj nie mam ani jednego problemu. A znowu zim... Nie no, to musi być jakaś naszywka, powiem ci, no. Koperta. 50 starcoinsów. To akurat starczy mi na pralnię do tych ciuchów. O głowie? Kurczę, tutaj jakieś za duże wymagania babcia dała na to ogłowie. Jestem zawiedziona, wiecie? Zawiodłam się na niej. Mogła pomyśleć i być bardziej tolerancyjna do innych ras koni. Czaprak, rozumiem. Mega rakieta. Kiełbacha! O kurde! Powiem wam, bardzo dobrze, że to otworzyłam, bo jak widzimy tutaj kiełbasa mogłaby się zepsuć, a petardy, dobrze wiemy, co może się z nimi stać w niepowołanych rękach. O, tutaj powinien stać prezent na Wigilię, także otwórzmy sobie tą kopertę, którą zostawiłam. 100 starcoinsów. Ja się obawiam, że ta babcia to wydała na nas w tym roku całą emeryturę. No ale cóż, nie możemy się zatrzymywać, prawda? No jednak tutaj zostało jeszcze troszkę prezentów, które nie mogą się jak najbardziej zmarnować. Bazyl? Czy ktoś zostawił tu żywe stworzenie w pudle? Obawiam się o zdrowie psychiczne osoby, która przygotowała ten prezent. Specyficzny podarunek. Jedźmy lepiej dalej. Kolejna naszywka. Duży słój mądrości. Czuję się troszeczkę urażona. Nie wiem, czy potraktować to jako coś uszczypliwego, czy jak najbardziej troskliwy prezent. Nie mam pojęcia. No, dobrze, że go tutaj odebrałam, bo ktoś inny mógłby się obrazić, zgadza się. Tutaj no, trzeba mieć jednak dystans do siebie. Ochraniacze ochraniające nogi konia. Kolejny. Jakieś tutaj niebezpieczne przedmioty, kurde, naprawdę. No, wydaje mi się, że właśnie są to przedmioty, które babcia nie miała co z nimi zrobić, dlatego dała je tutaj jako prezenty. Na pewno tutaj pracownik kawiarni definitywnie posłużył się tym wytłumaczeniem, zgadza się. Przedostatni prezencik. Znowu naszywka. No, można było się postarać trochę lepiej. I ostatni, moi drodzy, wielki. Tutaj widzimy, no, prawie tak duży jak koń.
Torba. Może najdłużej się przy niej napracowała babcia, kto wie. Albo najdłużej leżała jej na strychu, tak? Dlatego stwierdziła, że jest to dosyć wyjątkowy prezent. Kawałek materiału z kawałkiem czapraka i kawałkiem metalu. Bądźmy wdzięczni za takie tutaj hojne dary. Jednak są tu niebezpieczne przedmioty. Cynamonowe ubrania, nie wiem, czy są dostatecznie praktyczne. Cynamonowy sprzęt dla konia, no jest na pewno tutaj do wyprania. Widzimy pingwina, no wymaga dużo opieki, tak? Dlatego nie wiem, czy inna osoba byłaby tak zakwalifikowana do opieki nad nim, niżeli najlepszy hydraulik na Jorvik, zgadza się? A co to za sierściuch? Jestem niestety zbyt zajęta na opiekę nad takim kotem, więc jeśli chcielibyście takiego oto puchatego przyjaciela, to tutaj tym kodem możecie go wezwać. Ja niestety no nie mam takich kwalifikacji, aby opiekować się tym oto stworzeniem. Jestem zajęta tutaj sytuacją hydrauliczną u baronowej i niestety wykupiła u mnie pakiet zajmowania się jej kanalizacją. Także no sorry, ale nie mam czasu na opiekę nad tobą. Chciałam tutaj przedstawić Wam pocztówki, które wysłali mi niektórzy z Was. Widzimy tutaj kunszt artystyczny każdego z osobna i wszystkich razem. Tutaj pani Trądzik skorzystała z wszelakich źródeł światłowodowych. Wskazała również na główną część tegoż zdjęcia, czyli lampion więzi. Możemy tutaj snuć, zgadza się, domysły, w jakiej sytuacji tak naprawdę znajduje się ten lampion, czy zostaje porwany przez jakieś tutaj nadprzyrodzone siły, a może to właśnie on jest źródłem tych wszystkich świateł i dopiero pojawia się na ziemi. Dlatego tutaj postać z przerażeniem, tudzież zdziwieniem patrzy się na uwieczniony tutaj fenomen zjawiskowy. Kolejna tutaj pocztówka w kolorach bardziej tutaj wyblakło zimowych. Bardzo mi się podoba ta sceneria. Tutaj widzimy zastosowaną tak zwaną pionową zorzę polarną, która występuje w tymże oto miejscu. Chmury także wyglądają bardzo zjawiskowo. Tutaj w ogóle widzimy niesamowite zastosowanie lampionu jako księżyca. Jestem bardzo tutaj zdziwiona wizją artystyczną. Można by powiedzieć, że tutaj autorka zdjęcia odczytuje naszą więź jako księżyc, czyli planetę, czyli jakieś ciało materialne, nieskończone, ogromne, mające wielkie znaczenie w życiu innych osób, tak? Następna pocztówka, tu już bardziej mroczny klimat, tak? Widzimy tutaj, o, jeszcze większe tutaj zgadza się ukazanie głównego punktu zdjęcia. Tutaj bardziej perspektywa została zachowana, jednak ręka wskazuje bezpośrednio na lampion. Lampion tutaj jest głównym bohaterem zdjęcia, jednak jest jednym z bardziej widocznych i jasnych obiektów, nie licząc tego pionowego światła, które wydostaje się Wprost z czapki postaci. Można by powiedzieć, że jest to jej kręgosłup moralny. Widzimy, tutaj jest prosty, jasny, wie dokładnie, czego oczekuje od życia. Jest to osoba zdecydowana, także możemy mieć pewność, że ukazana więź nasza wspólna jest jak najbardziej wewnętrzno-sercowa, zgadza się, ponieważ taka osoba z takim kręgosłupem moralnym nie wskazywałaby raczej na więź, która nie ma dla niej żadnego znaczenia, zgadza się. Jak widzimy, wszyscy tutaj skupili się pięknie na ukazaniu piękności lampionu, zgadza się, tutaj wszyscy chcą świętować razem ze mną więź naszą wspólną, nierozerwalną i przepiękną, dlatego jestem bardzo wdzięczna za podesłane zdjęcia. Było ich masę, naprawdę ogrom, ale wybrałam te najbardziej wyróżniające się, aby jednak tutaj nie zanudzać naszych przyjaciół. Jakich przyjaciół? Nie wiem. Muszę się dowiedzieć, a przy tym muszę przeprowadzić badania na temat wszelakich stowarzyszeń, dlatego na razie Was żegnam.